Siema, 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 z tej strony Mendi, w dzisiejszym odcinku jestem razem z Adixem i dzisiaj mamy kolejnych pogromców mitów i dzisiaj mamy y, cztery mity i jeden ode mnie.
Witam, witam.
A, ale jeden ode mnie to na pewno sprawdzony.
O kurde, od ciebie?
<laughs> No to, to, to ode mnie to zawsze sprawdzone. <laughs> No, od widzów to trzeba właśnie sprawdzać, czy widzowie piszą prawdę, czy kłamią.
No tak.
No, ale to zobaczymy, czy w ogóle coś myśleli albo zobaczyli gdzie indziej. Dobra, Adixu, gdzie jesteś? Robimy wyzwanie z widzami.
Yy, to w sumie obok ciebie.
Widzowie, pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja i musicie napisać w komentarzu, yy, czy czekacie na święta jak bardzo. Nie możecie się doczekać już świąt, jak bardzo możecie doczekać do świąt.
No każdy czeka na święta.
A pojedynek będzie od tego białego do miejsca, gdzie się sprzedaje pokoje hotelowe, motelowe.
A, dobra, czyli tam.
Tam. No, trzy, dwa, jeden, start! Dobra, dobra, ja będę pierwszy.
Na pewno?
No, na pewno. Widzowie ocenią później. Albo widzowie... E, nie! Nie! Dobra.
<laughs> Chodź tu!
Nie, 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 nie.
No chodź tu! No wejdź tu! Jest! No nie!
Dobra, udało się.
Nie no.
Nie, pierwszy!
Nie no.
Dobra, oszust jeden chciał mnie tu już łapać.
<laughs> No nie!
Chodź tu. Chodź tu.
Nie, nie, nie.
Chodź tu.
O, czekaj, czekaj. No i co?
E, ty się szybciej biega z tym.
Koniec.
Weź biegnij tak po prostu przed siebie prosto.
Czekaj no.
Patrz. A nie, tak samo. Myślałem, że szybciej się lekko biega. Nie, no dobra.
O, jak coś mi chyba nie tego... Nie dogoni.
<laughs> Dobra, chodź. E, dobra, pierwszy w ogóle mit, e, to zaczniemy od mojego. <laughs> A później od widzów.
O, dobra.
Dobra, czyli idziemy na początku tutaj. Gdzie ja idę? Idź za mną.
Dobra, dobra.
E, to jest coś tego typu. E, mit od Mendi. E, tak, to ode mnie. <laughs> E, w domku strachów w basenie jest trumna.
Co?
Tak.
Jak? Czekaj.
W tym domku niby w basenie jest trumna. Znaczy, nie wiem, czy on jest prawdziwy, no ale tak sądzę. <laughs>
Po-, aż tak, no zdziwię się, jak tak będzie rzeczywiście. Czy trumna w basenie?
Dobra.
Ło, co jest?
Widzisz? Jest! <laughs> Miałem rację.
Trumna w basenie, co jest?
No, mamy trumnę w basenie, ale wiesz, co by było jeszcze lepsze? Sprawdzić, czy coś jest w środku trumny. <laughs>
Właśnie, tylko no tam trzeba było pewnie śpiworem wejść, co nie? A tam jakieś nagle zdjęcie Brookhavena czy coś.
O kurczę. Ej, no, problem jest.
Jaki?
Dobra, trzeba mimo wszystko zrobić tak, żeby to było w środku. Ciężko jest. Cholernie ciężko. No nie, no nie wierzę.
A, bo tak, że to było na ziemi.
O, jest, mam. Dobra.
O, no dawaj.
Czy ci się uda, uwaga.
Nie, jest pusta. Jest pusta, jest pusta.
A, czyli jest pusta.
O nie!
Co się stało?
Będziesz mnie? O, dobra, <laughs> jestem.
Ja... A, dobra, już jesteś.
Utknąłem trochę. <laughs> Ja nie wierzę, dobra. Udało się, dobra, dawaj czytaj kolejnego mita.
Dobra, więc tak, to już pierwszy mit od widzów, nie od Mendiego. Oto pierwszy mit jest od Aliny, czyli tak, jak zmniejszysz się na maksa, czyli tak na początku się zmniejszmy, dobra.
Dobra, zmniejszamy się na maksa.
Teraz tak, jak zmniejszysz się na maksa i weźmiesz tą torbę, co leży w sklepie spożywczym i będziesz...
E, dobra, idziemy do sklepu spożywczego.
Dobra, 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 po kolei, bo ten mit jest taki tro-, troszkę długi.
No, no, tutaj wiadomo, żeby widzowie...
Tak, mam, mamy, no, tak, tak, tak. I mamy iść do sklepu spożywczego i wziąć tam torbę, czy o tym chodzi chyba?
No, mam.
Dobra, i teraz tak, co dalej? E, I będziesz wbiegał w drzwi i ją chował i wyjmował, to po jakimś czasie przejdziesz przez zamknięte drzwi. Oj, tylko potrzebuję wtedy zamkniętych drzwi do, do tego.
E, to ten, chodź. Przecież domek mamy.
A, no w sumie.
Chować i wymować, tak? Dobra. Dobra, y, tu jest ten domek. Te drzwi zamknę mimo wszystko, bo wtedy ja też nie mogę wchodzić. I dobra, wcho... Wy...
Dobra, i mamy właśnie, i mamy jakby wbiegać w drzwi i chować ją i wyjmować. Czyli jakby, nie, że, że jakby, że coś w tym stylu? A to jak, jak torbą nas tepnąć?
Nie wiem właśnie.
Oj, coś tutaj... Coś się, nie wiem, na jakiej zasadzie jakby to ma nas, jakby, bo patrz, jakby to się nawet postać jakby jakoś nie, nic się nie rusza.
No właśnie widzę, no to tak jakby, nie wiem, to...
No, czekaj, no bo jest tak, zmniejszysz się na max, weźmiesz torbę, leży w sklepie spożywczym, będziesz biegał w drzwi i ją chował i wyjmował. To robimy tak samo, dokładnie. E, nawet nie, nawet będziemy robili, nie wiem, tak? Że jakby biegniemy i tak szybko będę, poczekaj.
Nie wiem.
Nie, no nic. A może to jakaś inna torba?
No nie, nawet postać się nie rusza.
Jest, jest, jest jeszcze jakby jakaś inna w ogóle torba? Czy...
No chyba ta torba, no nie wiem, no nie widzę nic innego.
Nie wiem, no, no, no ta to torba spożywcza nie jest, znaczy taka nie jest, ale...
No nie ma innej torby.
No, no nie ma, no nie, no jest tylko to jeszcze, no ale to jest jakby ta od banku.
Nie, no to nie ma.
Eee...
Dobra, lecimy kolejnego mita.
Oj, to chyba to jesteśmy oszukani. Dobra, więc tak, kolejny mit jest od Michała. Jak pójdziesz do przedszkola i klikniesz na zabawkę, to tepnie cię do czarnego pomieszczenia.
Co?
Ło.
Dobra, <laughs> idziemy to sprawdzić.
Jakiego pomieszczenia?
Przedszkole, klikniesz na zabawkę. Okej, więc idziemy do przedszkola, klikać na zabawki. Czy to jest centrum adopcyjne bardziej niż przedszkole?
Dobra, czyli idzie- No, co, no coś w tym stylu.
Dobra. Dobra, to wybieramy sobie jakąś zabawkę i klikamy. <laughs> Ja biorę tego miśka, a ty?
Dobra, nie wiem, takie... To ja wezmę na przykład, yy, nie wiem, to może?
trzy, dwa, jeden. Nie, dobra, dawaj, tu.
Ty no, tu się... Dobra, klikam i też nic, tu...
Nie, mam to w ręce.
O! A, dobra.
O, tu mogę wejść?
Miasto tylko. Eee, tu coś...
O, mogę.
<chuckles>
Chciałeś. Daj mi butelkę z napojem.
Witam, witam.
Ej, patrz, coś ci pokażę, coś ci pokażę, patrz.
Oj, chyba nie mogę. No.
Co będę jadł na obiad? Znaczy nie, no patrz. Ej, no kliknąłem źle.
To co?
Patrz na sufit. <laughs>
Co jest?
No kliknąłem na sufit.
<chuckles> Czemu to jest na suficie?
Dobra. Dobra.
Ty, a może na górze jakaś zabawka jest ukryta? Nie no, nie ma tu nic. W ogóle na górze to są same jakby takie te, te, te tunele.
Poczekaj.
Nie no, tu nic nie ma w ogóle.
Też na suficie postawiłem jedzenie. A, no nie, dobra, a to mogę kliknąć? Yy, to, to, to.
Ej, no szukali nas znowu, no. Halo.
<gasps>
Co? Co jest?
Weź sobie dziecko.
Czekaj. Wow!
Mamy dziecko.
<chuckles>
Kto ma dziecko, ten ma dziecko. <laughs>
O nie, to lepiej nie kończ.
O, mogę się schować, ale tu nic nie ma takiego. Zabawkę. Tu zabawkę.
No, nie wiem, może jakaś ukryta?
Nie ma.
Nie, nie ma nigdzie, dosłownie nigdzie.
Nie ma. O, zostaliśmy oszukani.
Nie wiem, tu też no raczej.
Nie, ale tak serio to nie ma.
No i znowu.
Dobra, nie, no, no niepotwierdzony mit, niepotwierdzony. Dawaj kolejnego.
Dobra, kolejny mit jest od Wiktora, więc uwaga. Gdy pójdziesz do sklepu koło apartamentu, czyli czekaj, na początku tam sobie pójdziemy. Czyli gdzie sklep obok apartamentu?
Dobra.
Chyba chodzi o ten taki ten spożywczy jakby, nie?
Pod apartamentami, no tu. No.
Dobra, i teraz tak. Eee, to gdzie jest szafka z mlekiem, wejdź na nią i postaw tam śpiwór koło ściany i tam powinna być trumna. Co? Poczekaj, stop.
Poczekaj.
Szafka z mlekiem. Eee, no chyba?
A, to ten, to ja biorę i wracam do domu. <laughs> Nie no, żartuję.
Czekaj. <chuckles> Ty, ale jak mamy wsk- A, dobra, mamy, mamy awatary te pomniejszone.
Eee,
Masz drabinę jakąś?
mam drabinę.
O, albo po drzwiach wejdziemy. A, nie działa tak. Dobra, czyli poczekaj.
Szafka z mlekiem.
O, co jest? Ty.
O, dobra, jestem. I tu śpiwór.
O, dobra i teraz czekaj. Tam gdzie jest szafka z mlekiem, wejdź na, na nią i postaw tam śpiwór koło ściany. I tu powinna być jakaś trumna niby.
E. <gasps> A, dobra. Nie, poczekaj. Co? Idź do kościoła.
Co?
Idź do kościoła.
Czekaj, bo utknąłem w ogóle.
Idź w kościół.
Jakby...
Idź w kościół, idź w kościół, to jest mega ważne.
Co jest?
To jest mega ważne.
Ale czekaj, muszę się zresetować, bo utknąłem za, za...
To zresetuj się. To jest mega, mega ważne.
Dobra, czekaj. Mam iść do kościoła?
Tak.
Dobra, poczekaj. No, co jest? O, dobra, idę, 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 idę.
Powiedzieć ci coś?
Ale, no, jakby czemu to jest jakieś ważne?
Widzowie to widzą.
Czekaj, pójdę tam.
Tam jest trumna, pod ziemią.
Co? Poczekaj, dobra, jestem w kościele, czekaj, jeszcze nie.
I kliknij, żeby trumnę zmienić. O, widziałem cię, jak skaczesz.
Dobra, i uwaga, dobra, jestem w kościele, no.
I kliknij na trumnę.
<gasps> Ty! A, dobra.
Ona pojawiła się u góry.
Właśnie. Eee...
Ty, jakby... Tu w ogóle trumny nie ma.
Ale tam jest guzik do kliknięcia na trumnę.
No... No tak.
I on pojawia.
Poczekaj, no to może to zrespię?
Po prawej...
O, i dobra, ma, mam trumnę i co dalej?
O, i znikła spod ziemi!
Co? A teraz?
Po, pojawia się pod ziemią! Ona nie znika, ona po prostu wchodzi pod...
Ty! Ci on się teleportuje!
Ona się teleportuje, ona cały czas jest.
Bo czekaj, teraz jest u ciebie, co nie?
Tak, teraz jest u mnie.
No i te, teraz jest u mnie.
Teraz jest tak, teraz jest u ciebie, teraz jest u mnie.
I teraz znowu u ciebie.
No, ja ją widzę tu na dole. Czyli znamy tajemnicę trumny. Ona wcale nigdzie nie znika, ona się pojawia pod ziemią po prostu.
O kurde.
Ale jazda.
Ej, ten to jest ciekawe akurat.
No, to jest mega ciekawe. Że w sumie koleś znalazł to, ale to nie to, że to musiał znaleźć, to jeszcze musiała trumna być na dole.
E, bardziej, bardziej ona niż koleś. Bo to Wiktoria znalazła.
Ale nie, no, nie, patrzę na to, że osoba, ona, tak, to Wiktoria, tak?
No, no, no.
A to przepraszam bardzo, Wiktoria.
Tak, tak, tak. <chuckles>
Yy, to w sumie to musiał być dwa farty, że akurat nikt nie kliknął trumny.
No ta.
To jeszcze ten, dobra. To Wiktoria, przepraszam, że nazwałem cię kolesiem.
O, co tu się stało?
Ale to, u mnie to wszyscy są kolesie, to kolesie to naprawdę spoko ziomki.
<chuckles>
<laughs> Kolesiuwa, tak?
Czemu ja zawód wybrałem?
<laughs> Nie no.
<chuckles> Co jest? Czemu w kościele pracuję nagle?
O, ksiądz Adix.
<chuckles>
<laughs> Z księdzem? A zbierasz na tacę? <laughs> Dobra.
<chuckles> Czekaj, zaraz mi... O, do torby można.
<laughs> Nie, dobra. Ja myślałem, że nie będziesz tego kontynuował. <laughs> Dobra, dobra, ostatni micior.
Dobra, to teraz tak. E, dobra, e, od Kamcio gry. Jak weźmiesz Monster Truck... To jest M- Monster Truck w tej... A, a dobra, o to chodzi. E, I odetniesz tam, gdzie jest znaczek premium. Ko... Czekaj, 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 stop, stop, stop. Jak weźmiesz Monster Trucka i odetniesz tam, gdzie jest znaczek premium, koła dwa na skos w siebie, to auto nie będzie jechać. To auto...
To chyba żadne auto, to jest chyba to, tak?
Czekaj, czekaj, co?
Bo nie ma innego takiego...
Poczekaj, no i...
No bo to nie jest Monster Truck, ale no chyba myślę, że mu o to chodziło mimo wszystko.
I, i tam masz... No i, i tam, e, no i właśnie, i odetniesz tam, gdzie jest znaczek premium, koła dwa na skos w siebie.
No dobra, to, ale to żadne auto nie będzie jechało.
Albo może będzie jechało, nie wiem, zobaczymy. A nie, bo to jest napisane, e, że będzie wtedy niby jechać. Ty, co jest?
<laughs>
Bez kitu jedzie.
To się trzyma! To się trzyma! No patrz!
A weź skręć, we, weź skręcaj. Ty, co?
<laughs> Jaka jazda!
O, <chuckles>
<laughs> Jaka jazda!
co jest?
Ej, zaraz, zaraz sprawdzę to z innymi autami. A, tylko ty nie możesz, nie masz premium.
No tak, bo ja mogę kół odcinać.
Jaka jazda!
Ale co jest?
<laughs> Jakie fajne! Ej, a wezmę Speeda dwieście.
O nie, bo <chuckles> wtedy się wywali na dach chyba. Poczekaj, weź sk- skręć takiej maksymalnej prędkości.
Dobra, jazda.
Dobra, spróbuj skręcić.
Wow!
Ło, co jest?
<laughs> Jaki drift! Wow!
Ło! Co tu się stało?
Ale jazda! Zobacz, tu trzysta sześćdziesiąt zrobiliśmy!
Co jest?
Ja, <laughs> to jest super! Ja, ja tylko klikam raz guziczek. Patrz teraz to, patrz to, patrz to.
No, no, no.
Jedziemy, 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 jedziemy. <laughs> Jedziemy dalej!
<laughs> Co jest?
<laughs> Jedziemy dalej prosto, pa. Widziałeś to?
Co tu się dzieje?
Dobra, a zobaczymy innym autem. Yy, teraz weźmiemy przykładowo to.
Oj, tu już chyba nie pojedzie, mi się wydaje, ono jest za niskie, wiesz? Co jest? Co? Ty, jakby ono nawet tak normalnie jeździ.
No, jeszcze, jeszcze lepiej nawet.
W miarę.
O nie!
No.
O, nie, dobra. Wiesz, chyba tak nagle ci skręca.
Co jest?
Ale jazda.
Ty, da się normalnie...
Wow!
Wow, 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 co tu się...
Jakie drifty, ty, co ja robię? Dobra, widzowie, jak ktoś ma premium, musi to przetestować.
Co jest? No, z jakimiś różnymi autami, może ktoś takie jakiś najciekawszy znajdzie.
No, jak znajdziecie najciekawsze auto do ocinania opon, to piszcie, to sprawdzimy to już w kolejnym odcinku. Więc widzowie, dziękuję wam za oglądanie odcinka. Na razie, trzymajcie się, do kolejnego. Pa, pa.
Siema!